Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani AGD. Dziś chciałabym przedstawić Wam odkurzacz pionowy bezprzewodowy marki Severin. Jest to świetne rozwiązanie dla wszystkich osób, które nie lubią wyciągać klasycznego odkurzacza, plątać się pomiędzy kablami i przepinać odkurzacza z kontaktu do kontaktu. Ten pionowy odkurzacz bezprzewodowy jest świetnym urządzeniem wielofunkcyjnym, dlatego że oprócz tego, że odkurza podłogi twarde i dywany, to dzięki swojej lekkiej konstrukcji, a waży tylko 2,3 kg, łatwo jest go podnieść do góry. Zobaczcie sami, wystarczy wypiąć elektroszczotkę i stanowi świetne narzędzie do ściągnięcia pajęczyny z sufitu, albo wypinając tą długą rurę, wystarczy podpiąć miękką końcówkę po to, aby odkurzyć okruchy ze stołu albo zejść do garażu, żeby posprzątać samochód. Odkurzacz posiada taki specjalny uchwyt ścienny, dzięki któremu możemy go zamocować na dowolnej ścianie, w przedpokoju czy też w kuchni, a jego elegancka stylistyka wpisuje się świetnie w każde wnętrze. Odkurzacz posiada na wyposażeniu ładowarkę, która już w ciągu 3 godzin jest w stanie naładować w 100% akumulator. Wystarczy podpiąć kabelek, tą końcóweczkę do odkurzacza, tą wtyczkę do kontaktu i po 3 godzinach naładowany mamy odkurzacz. Poza tym odkurzacz posiada również elektroszczotkę z oświetleniem LEDowym, sami zobaczcie. I ta elektroszczotka ma w prosty sposób wyjmowany wałek elektroszczotki, na którym po użytkowaniu najczęściej nawijają się jakieś włosy czy zanieczyszczenia i dlatego ważne jest to, aby móc ten wałek wyciągnąć i wyczyścić. Dodatkowo na wyposażeniu mamy jeszcze właśnie zapasowy wałek elektroszczotki i dwie miękkie końcówki, jedną do mebli, a drugą taką z miękkim włosiem, która posłuży nam idealnie do tego, żeby odkurzyć meble tapicerowane czy wnętrze samochodu. Zobaczcie, wpinając ładowarkę do odkurzacza, na uchwycie pokazują nam się takie diody LED. Im więcej tych diod, tym bardziej naładowany jest odkurzacz, a w momencie, kiedy zgasną, będzie to oznaczało, że odkurzacz jest w 100% naładowany. Jest to odkurzacz bezworkowy, w związku z tym nie musimy wydawać pieniędzy na dodatkowe akcesoria, ani w ogóle pamiętać o tym, że należy je kupić. Dodatkowo ten pojemnik na kurz jest przeźroczysty, w związku z tym widzimy, kiedy należy go opróżniać, chociaż ja sugeruję, żeby robić to po każdym odkurzaniu. I opróżnianie jest bardzo proste, wystarczy odgiąć ten przycisk, aby wysypać śmieci. A gdybyśmy chcieli w ogóle wyczyścić ten pojemnik, to wystarczy nacisnąć tutaj ten mały przycisk I już mamy pojemnik gotowy do czyszczenia. Należy również pamiętać o regularnym czyszczeniu filtra ochronnego silnika i robi się to w ten sposób, że otwieramy tą klapkę i z tej części wyciągamy właśnie ten filtr. Tą część czyścimy miękką szczoteczką, a tą gąbkę możemy wyczyścić pod bieżącą wodą i po jej wyschnięciu montujemy te części z powrotem. Zanim przystąpimy do praktycznego testu odkurzacza, chciałabym Wam przekazać jeszcze dwie cenne informacje. Pierwsza to z nich taka, że ten odkurzacz posiada akumulator litowo-jonowy, bardzo wydajny, a przede wszystkim wymienny. Sami zobaczcie. I druga informacja, że ten odkurzacz jest w stanie pracować do 30 minut i pracuje jakby w dwóch trybach. Po uruchomieniu tego przycisku działa w trybie normalnym, czyli z użyciem elektroszczotki i z oświetleniem. Natomiast po naciśnięciu ponownie uruchamia się tryb Eco, w który wyłączy oświetlenie i elektroszczotkę. No to czas na test. A teraz zobaczcie, do czego przydaje się nam oświetlenie LEDowe na elektroszczotce. To rozwiązanie pozwoli nam dostrzec naprawdę nawet minimalny kurz, właśnie sięgając gdzieś odkurzaczem pod kanapę czy pod meble. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmików. A jeżeli to, co nakręciłam, podobało się Wam, poproszę o łapkę w górę i napiszcie do mnie, jakie chcielibyście kolejne produkty zobaczyć w moich filmach.